Cześć, witaj w części trzeciej dotyczącej narcyza wspaniałego, czyli tej takiej klasycznej wersji narcyzmu, taka wersja, którą znajdziesz w słowniku pod słowem narcyz, czyli tego czarującego, ładnego, aroganckiego, zadufanego w sobie narcyza. To jest taka podstawowa, najłatwiej rozpoznawalny rodzaj narcyza, który znamy ze słownika. I ta trzecia część będzie taka podsumowująca. Opowiemy to właśnie generalnie. Chodzi o to, że relacje z narcyzami są destrukcyjne dla ludzi, destrukcyjne dla nas i dla wszystkich innych. Oni tworzą pasożytnicze relacje. Więc polegają na uwodzeniu, na wciąganiu w te relacje, ale co powodują u ludzi te relacje? Powodują tak, zwątpienie w siebie, wątpienie w swoje emocje i myśli. Poprzez ten gaslighting oni podważają cały czas tą rzeczywistość drugiej osoby, bo oni żyją w kłamstwie, które muszą utrzymywać i będą wmawiać ci, że to, co ty myślisz, to, co ty czujesz, to jest nieprawda, że źle myślisz, źle czujesz, więc oni powodują w ludziach, zaniżają innym poczucie własnej wartości, dlatego że oni mają tam, wiesz, toksycznie to wszystko stworzone i on ma stworzone bardzo wielkie poczucie, wiesz, takie sztuczne poczucie własnej wartości, ale które jest sztuczne. Pod spodem jest bardzo dużo kompleksów i bardzo niski poziom własnej wartości. I jak on spotyka człowieka, który ma nawet troszeczkę tej poziomu własnej wartości, no to jego to denerwuje. Narcyzi nie lubią osób autentycznych, prawdziwych. Jego to podświadomie denerwuje, dlatego że on ma to mniemanie o sobie takie ogromne, a mimo wszystko spotkał zwykłego człowieka, przy którym się czuje dziwnie, bo tamten jest autentyczny, prawdziwy, normalny. No oczywiście według narcyza w tej drabinie społecznej to on jest dużo niżej, ale czemu on się tak naturalnie zachowuje? I narcyza to denerwuje, więc on będzie w takiej relacji sobie, wiesz, no będzie wciągał cię w taką relację po to, żeby znowu sobie udowadniać, że on jest lepszy, on jest lepszy, ale to jest sztuczny twór, to co on sobie wymyślił, to jest zakłamane. Co jeszcze? Więc narcyzi będą powodować u ludzi, co powodują? Zwątpienie w siebie, zwątpienie we własne myśli, zaniżają poczucie wartości, zaniżają stany emocjonalne, to znaczy przy nich z czasem czujesz się coraz gorzej, powodują niepokój, obniżają zaufanie do samego siebie, a w konsekwencji złe stany emocjonalne, smutek, brak energii, zwątpienie, frustrację i depresję. Więc takie rzeczy powodują relacje z narcyzami w dłuższej perspektywie. Oczywiście pierwsze te 3, nie wiem, 6 tygodni, 3 miesiące będzie fantastyczne, cudowne, to będzie W przypadku wspaniałego narcyza najlepszy okres w twoim życiu, on też będzie dbał o to, żeby to były czas z nim spędzony, był czasem jak z bajki, jak z filmu i dlatego tak trudno o nich zapomnieć, dlatego tak trudno ich z życia <clears throat> wyrzucić, bo oni gdzieś tam budują sobie ten wizerunek taki filmowy, taki superlatywny i oni dbają o to, żeby ludzie takich widzieli, więc ten czas spędzony z takim wspaniałym narcyzem zawsze będzie, on będzie dbał o to, żeby to był czas wspaniały, cudowny, organizował jakieś rozrywki, wiesz, jakieś łódki, jakieś samochody i w ogóle restauracje, knajpy cudowne i tak dalej, nie? Tak to wygląda. Niestety w bliskiej relacji oni potrafią człowieka wykończyć, dlatego osoby, które w te związki, relacje weszły w małżeńskie, to właśnie mówią, że to są bardzo trudne osoby w relacjach, oni potrzebują dużo uwagi, non-stop uwagi, adoracji, to znaczy on ci zabierze całą tą przestrzeń, którą masz wokół siebie, bo on potrzebuje cały czas adoracji, a jak on jej nie czuje, to on wpada w panikę, nie? Bo on musi utrzymywać, on cały czas musi ten ogień w twojej głowie, że on jest fajny, podtrzymywać, a jak ty przestajesz mieć ten ogień, to on znowu wraca, żeby to znowu stworzyć w twojej głowie, żeby ta adoracja cały czas była w jego kierunku. Więc to są bardzo osoby męczące w relacjach, najbardziej chyba z tych wszystkich narcyzów męczące, bo zabierają całą przestrzeń. Osoby bardzo roszczeniowe, czują się uprzywilejowane, no bo on się czuje super z tego filmu człowiekiem. No i brak empatii, nie? Wisienka na torcie przy tych narcyzach to jest coś takiego, że ten rodzaj narcyzów ma największe tendencje do kłamania. Oni najczęściej kłamią w budowaniu tego swojego wizerunku. Gdzieś tam właśnie w tych mechanizmach to kłamstwo u nich się robi. To jest typ osoby, która najczęściej zdradza w relacjach. Oni są mistrzami kłamstwa, nie? Więc z takimi osobami właśnie trudno w środowiskach takich pracowniczych żyć, dlatego że oni też są dobrzy w przeciąganiu ludzi na swoją stronę, w robieniu z ludzi tych małpek właśnie, że dla nich to jest bardzo ważne, bardzo dużo energii w to zainwestują, żeby właśnie, wiesz, żeby ludzi, te małpki wszystkie ponastawiać przeciwko tej osobie, której nie lubią, a z reguły właśnie nie lubią tych ludzi autentycznych, prawdziwych, naturalnych, z adekwatnym poczuciem własnej wartości, naturalnym i prawdziwym przede wszystkim, nie? Te osoby też robią na początku duży love bombing, czyli bombę miłości taką ci wysyłają, że na początku no po prostu będzie cudownie, nie? Będzie ekstra, będziesz wspaniały, cudowny, ty się będziesz czuł no świetnie i w ogóle, nie? No ale to jest właśnie te 6 tygodni, 3 miesiące, taki pierwszy okres.
Jak właśnie z nimi spędzasz czas, to oni dbają o to, żeby było fantastycznie. Gdzieś mają ten wzorzec taki filmowy, bajkowy w głowie zakorzeniony, że oni po prostu będą dbali, żebyś ty ich zapamiętał, ty ich zapamiętała, że to jest ten cudowny gość, ten cudowny, fantastyczny człowiek, nie? Właśnie tworząc taką atmosferę magiczną, cudowną, niesamowitą, dlatego my tak do nich wracamy, nie? Bo wszyscy oglądaliśmy te różne bajki w dzieciństwie, wszyscy te filmy romantyczne i tak dalej. No ale umówmy się, że jest na świecie dużo fantastycznych ludzi, czarujących, którzy są prawdziwi, którzy nie kłamią, którzy nie poniżają, tylko trzeba trochę jakoś to myślenie, ten paradygmat relacyjny w głowie sobie, wiesz, wyprostować. A propos rodziny, jeśli oni są rodzicami, to jeśli byłeś w rodzinie, w której na przykład rodzicem był narcyz wspaniały, to no to tam dziecko nie jest w ogóle zauważane, to znaczy emocjonalnie albo byłeś niewidoczny, albo służyłeś tylko do adoracji rodzica, czyli no jaki tatuś jest wspaniały, albo jaka mamusia jest wspaniała, jaka cudowna, więc jako dziecko narcyza wspaniałego służysz albo do adorowania rodzica, albo cię po prostu nie ma, nie? Że on sobie tam robi swoje, a ciebie nie ma. To są osoby, które właśnie w rodzinach wysysają cały tlen. Rozmawialiśmy o narcyzach, że to są jakby niszczyciele potencjału ludzkiego, więc w rodzinach to jest najbardziej takie widoczne, no bo tam uwaga wszystkich musi być na niego. Tam nie ma przestrzeni dla żadnej innej osoby, a jak jest, to właśnie oni się denerwują, że on nie dostaje tej adoracji, nie? To są takie, wiesz, złote kaczki. No i roztaczają ten sztuczny urok, sztuczną charyzmę taką w rodzinach. Są dobrzy w przeciąganiu ludzi na swoją stronę, więc tak jak rozmawialiśmy o narcyzach, czego nie lubią? Nie lubią autentycznych, prawdziwych ludzi, bo się czują przy nich zagrożeni. Oni czują, że ta osoba jest w stanie ich przejrzeć. Wiesz, że widać tą całą otoczkę i tą sztuczność, nie? I oni takich osób nie lubią. No i właśnie przeciągają małpki, te latające małpki, tak żeby właśnie myślały źle o tych autentycznych osobach. Mówię, często kłamią na ich temat. No i w ogóle to są osoby z największą tendencją do kłamstwa. Z tego, co się mówi, to najtrudniej ich mieć właśnie w środowisku gdzieś tam pracowym, tym profesjonalnym, bo oni robią duży bałagan po prostu w firmach. To są często właśnie ludzie, którzy niszczą firmy, niszczą biznesy.
Spotyka się ich z reguły w takich sytuacjach, kiedy oni są na szczycie swojego tego rzekomego potencjału, kiedy lśnią najbardziej, bo oni wtedy najbardziej tych ludzi wszystkich przyciągają do siebie. No i nie lubią tych ludzi, którzy potrafią ich po prostu przejrzeć na dzień dobry, widzą generalnie, co to jest za człowiek i takim ludziom będą obrabiać dupę po prostu. I jest coś takiego, że no, mówi się, że 100% z nich to doświadcza tego upadku chwały, że doświadcza upadku. Ja takich rzeczy już dużo widziałem, takich upadków różnych narcyzów, nie? Z reguły trwa to długo, dlatego dla nas, dla ciebie, dla mnie, dla nas oczekiwanie, czekanie na ten upadek to jest strata czasu, bo to może trwać, wiesz, latami, może trwać 5-10 lat, że ty będziesz czekać na upadek takiego narcyza, bo ty czujesz, że to jest pozer, bo ty czujesz, że to jest sztuczne, że to jest nieprawdziwe, że to nie jest podszyte jakimiś wartościami, tylko że to jest, wiesz, a to wszystko prędzej czy później pada. Ale patrząc na takie upadki, to jest satysfakcjonujące, nie? Że patrzysz sobie, ktoś cię kiedyś poniżał, ubliżał, obrabiał ci dupę, a teraz patrzysz, w jakim punkcie jest i sobie, no to jest satysfakcjonujące. Ale tak jak rozmawiamy, to oczekiwanie tego upadku to nie o to chodzi. Nie chodzi o to, żebyś, bo to też jest jakby skupianie energii na nich, nie? Chodzi o to, żeby odsunąć ich z życia i zająć się swoim życiem, tworzyć fajne relacje, które są odżywcze, które budują, które cieszą, relacje, w których ludzie wzrastają, poznają się. No i dlatego nie warto czekać na upadek tych narcyzów, chociaż <laughs> mówi się, że w 100% on się zdarza i doświadczysz go, zobaczysz to nieraz w życiu. Nie wiem, mi się wydaje, że z 10 takich, wiesz, około widziałem przez swoje życie i to takich w miarę znaczących dla mnie, to znaczy to były relacje, w które, wiesz, byłem zaangażowany i tak rzeczywiście czułem, że tam jest coś nie tak, że te osoby źle traktują innych, że tam jest zawiści dużo, zazdrości, że tam nie jest fair, nie? No i widziałem takich mocniejszych, takich bym powiedział, to trochę takich było. Ale oczekiwanie na to, to nie jest to. Takie osoby z reguły właśnie niszczą biznesy, niszczą środowisko pracy, niszczą firmy, niszczą jakieś przedsięwzięcia, dlatego że oni mają ogromnie rozpompowane ego, im się wydaje, że są najlepsi, ale no jednak, żeby coś powstało, to musi być oparte na jakichś prawdziwych wartościach. No nie da się tak, wiesz, jakby emocjonalnie generalnie wszyscy cierpią wokół takich ludzi, że są poniżani, tam jest cały czas te małpki, obrabianie tyłka wszystkim, atmosfera się robi coraz bardziej gęsta i coraz gorsza. Hype, pitch, no wiesz, oni robią taki hype wokół siebie. Często jest tak, że być może nawet tam, gdzie pracujemy, to pracujemy dlatego, że oni właśnie nas tym pitchem <clears throat> jakoś oczarowali, nie? Bo jeszcze nie mieliśmy tego doświadczenia w relacjach. Z reguły oni właśnie pastwią się na ludziach, którzy właśnie tego doświadczenia w relacjach nie mają, nie wiedzą, czym jest ani narcyzm, ani jakiegoś doświadczenia relacyjnego nie mają. Więc oni tak oczarowują, że ten taki niedojrzały relacyjnie człowiek, wiesz, czuje się zaszczycony, że może z nim pracować, że on jest taki wspaniały. No i oni się tym żywią, że takich właśnie niedoświadczonych ludzi w relacjach oni tak uwodzą, oczarowują. No ale co, no to też, wiesz, i to tak się wymienia, no. Wymienia się tak, że jak człowiek jest trochę bardziej dojrzały, to z takiej relacji szybciej coraz wychodzi, od razu widzi, jest w stanie przejrzeć taką osobę, no ale oni znajdują sobie kolejne jakby, kolejnych tych żywicieli, kolejne niedoświadczone w relacjach osoby i dlatego oni tak sobie, no tak lawirują na pewnym pułapie tego swojego rzekomego sukcesu, bo oni te wizerunki mają dobre, jakoś zawsze tą pozycję społeczną mają dobrą, są dobrze ubrani, gdzieś tam, wiesz, <clears throat> jak sobie z nimi radzić? Radykalna akceptacja i takie, no bycie takim realistą, nie? A propos, wiesz, tak weryfikowanie tego, co oni opowiadają, a co są naprawdę w stanie zaoferować, nie? Radykalna akceptacja to jest to, że oni się nie zmienią. Trzeba to zaakceptować, że tacy ludzie są i oni się nie zmienią. Nie zmienią się pod wpływem tego, co im powiesz, co zrobisz, oni się nie zmienią. Bez względu na to, co tam się nawyrzucasz, co nagadasz, co natłumaczysz, bez względu na to, co zrobisz, ile energii w tą relację zainwestujesz, to oni się nie zmienią. Ta zmiana jest bardzo długa, bardzo trudna, a dzisiejsze społeczeństwo jest na właśnie takim poziomie, że no oni mają dużo przestrzeni w tym społeczeństwie na takie swoje lawirowanie, nie? Że nasze społeczeństwo w obecnym stanie promuje takie osoby, no bo on ładnie wygląda, bo on jest cwany, bystry, wiesz, to są takie cechy przebiegłe, nie? Inteligentny, wiesz, obyty taki, bo oni takie wrażenie sprawiają, nie? Wygadany, pewny siebie, odważny, nie? Więc dzisiejsze społeczeństwo promuje takie postawy, więc oni gdzieś tam zawsze będą lawirować przez te swoje jakieś krótkie okresy czasu. No ale ludzie doświadczeni w relacjach wiedzą, że na długą metę to są właśnie osoby, które głównie są właśnie tymi niszczycielami firm, biznesów, przedsięwzięć i tak dalej. Więc to jest typ narcyza, który najłatwiej rozpoznać, najszybciej go rozpoznasz, jak tylko go rozpoznasz, to uciekaj, spieprzaj z tej relacji, że tak powiem, jeśli nie chcesz, żeby ktoś ci życie rozwalił.
Wpadasz na nich z reguły właśnie, gdy są w najlepszym momencie życia, no ale jak oni się pojawią, no to będzie na początek czarująco filmowo, ale potem może ci dużo napsuć w życiu i wręcz zdegradować to, co jest, nie? I jest taki punkt przegięcia, że właśnie jak oni, wiesz, ten upadek tego narcyza, po upadku narcyza oni wchodzą bardzo mocno w rolę ofiary. W tej roli ofiary też potrafią być czarujący, w sensie tacy, że naprawdę będziesz mu współczuć, nie? I w ogóle, że on będzie mówił, że jak się stara i udawał tą pokorę i tak dalej, ale to tam też nie wolno się zbliżać, bo oni się nie zmieniają. Jeśli on wróci znowu do swojej energii, jeśli wróci po tym upadku do życia, to tendencja jest właśnie taka, że wraca do tych samych schematów działania, czyli znowu do sztucznego wizerunku, pozerstwa i robienia właśnie takich rzeczy toksycznych, nie? To jest no, dobra. No i właśnie społeczeństwo ich trochę tak propsuje, w sensie oni są w polityce, telewizji, social mediach, celebryci, te wszystkie, wiesz, social media są dla nich takim miejscem świetnym, nie? No bo tam te wszystkie ich zdolności można wykorzystać, gdzie tutaj pokazujesz, jaki jesteś cudowny, jakie masz cudowne życie, nie? Ale uwierz mi, że jakbyś spotkał taką osobę, spędził z nią trochę czasu, to byś się przekonał, jakie marne ma życie i jaka degradacja tam się dzieje, następuje. No i tego upadku nikt nie chce jakby z nimi przeżywać, nie? Dobra. Na czym oni żerują? Oni żerują też na tym, na fairy tale, na tych baśniach, bajkach, na filmach, to znaczy my oglądamy te filmy z sercem, z nadzieją i my wierzymy w ten filmowy świat. Oni też kumają, że ten filmowy świat, no i oni nam go obiecują gdzieś tam, ale oni nie mają jakby umiejętności, żeby taki filmowy świat stworzyć. Więc chodzi o to trochę w tym wszystkim, że swój taki relacyjny paradygmat trochę należy pozmieniać, nie? Pozmieniać w takim sensie, wiesz, żeby nie wierzyć do końca w to, co promuje społeczeństwo, co tam jest na pierwszych stronach gazet czy w telewizji, tych pięknych ludzi, trochę tak się przyjrzeć bliżej, bo oni wszyscy, no nie chcę tak mówić, nie, ale tam, wiesz co, ja tak personalnie widzę dużo upadków tych ludzi, nie, bardzo dużo. Jak człowiek się na to robi taki wyczulony, to zaczyna to obserwować, żeby tak sobie popatrzeć, no kurczę, patrzę na tego jednego celebrytę, drugiego, czy w social media gwiazdy jakieś, no i tam są non-stop jakieś upadki, wiesz, że do pewnego momentu jesteś w stanie tylko tych ludzi oszukiwać, nabierać, ale na dłuższą metę nie. Więc fajnie sobie na to popatrzeć, a wiesz, to są czarujący ludzie i w ogóle pełni charyzmy. Tylko ten, wiesz co, jest tam dużo ludzi czarujących, pełnych charyzmy, ale uczciwych, ale nie kłamiących, szczerych, z wartościami, z honorem.
I trochę ten ale często cichych. To nie są ludzie, którzy będą robili wokół siebie wielką wrzawę, nie? Więc ten paradygmat relacyjny troszeczkę swój trzeba zmienić z tego takiego telewizyjnego na to, żeby nauczyć się trochę patrzeć na świat inaczej, na tych ludzi, nie? Że jest tam dużo fajnych ludzi, którzy mają charyzmę, którzy są pełni pasji, którzy mają fajne zainteresowania, którzy mają fajną osobowość. Też są bystrzy, inteligentni, ale niekoniecznie robią wokół siebie taki glamour, bo są po prostu dojrzali, nie? Więc z tą dojrzałością to inaczej się, wiesz, inaczej się, którzy są właśnie cisi, autentyczni, którzy mają tą pokorę, którzy są szlachetni, mają szlachetne serca po prostu. No narcyzi nie mają żadnych szlachetnych serc, oni będą, wiesz, krzyczeć, gadać, że oni są szlachetni, że oni są bohaterami, ale nie, no to są ludzie, którzy nie mają podstawowych wartości w relacjach, takich, że jakiejś etyki, wiesz, honoru zwykłego. No oczywiście oni są pierwsi do tytułowania siebie, że ja jestem szlachetny, ja jestem honorowy, nie? Ale nie są po prostu, nawet w najprostszych rzeczach nie są i tyle. No i generalnie, wiesz, to jest też zadanie takie społeczne, żeby te wzorce pozmieniać, no bo jak widzimy dzisiaj w społeczeństwie, jakie wzorce tych ludzi sukcesu, powiedzmy, tylko że to są takie tymczasowe sukcesy, wiesz, takie chwilowe, nie? A potem są te upadki, nie? No i zadanie to jest właśnie i dla każdej osoby z nas, dla każdego z nas i też takie społeczne uświadamianie ludzi, czym to jest, nie? Jak to wygląda, czym są te czarujące osoby pseudocharyzmatyczne, które tam opowiadają o sobie, które się wdzięczą, które lśnią tym sztucznym blaskiem, a które są pasożytami relacji, tak naprawdę niszczycielami biznesów, firm i karier ludzi i w ogóle żyć ludzkich, więc tak to wygląda tak to wygląda naprawdę, nie tylko jakby no społeczeństwo jakby tego nie ma w świadomości społecznej w ogóle. Dlatego należy to troszeczkę rozpowszechniać, mówić o tym, pisać, czytać, nagrywać YouTube czy coś w tym stylu. Tak myślę, że tak należałoby robić, nie? Kluczem do takich osób, tych narcystycznych, wspaniałych narcyzów jest to, <clears throat> żeby wpuścić ich do życia tylko do punktu, do kiedy są rozrywką dla ciebie, nie? No fajnie, no wiesz, no często nie jesteśmy w stanie ich, wiesz, pozbyć się, no bo oni są w społeczeństwie wszędzie. W każdej firmie taki jest, w każdej społeczności są takie gwiazdeczki i tak dalej. Pozbyć się nie jesteśmy ich w stanie i kluczem właśnie jest to, żeby wpuścić ich tylko trochę do swojego życia na tyle, na ile oni są rozrywką, że wiesz, no pośmiać się, coś tam powygłupiać, pożartować, bo i tak dalej, ale nigdy nie wpuszczać ich dalej, to znaczy nie wpuszczać ich do momentu, gdzie już potrzeba jakiegoś zaufania, gdzie jest jakoś bliżej ciebie, do tej swojej bliskiej strefy tam nie wpuszczać ich, dlatego że to są osoby, których nie można obdarzyć zaufaniem w ogóle i no, będą robić destrukcję, czyli blisko ich nie wpuszczać, tylko do momentu, kiedy są taką rozrywką. No i wiesz, no dopóki nie będzie świadomości społecznej na te tematy, to oni będą lawirować sobie w społeczeństwie. Zawsze znajdą się na rynku ludzie, którzy przyjdą do firmy, zobaczą tego fajnego gościa, ładnie uczesanego w garniturze, cwanego i w ogóle bystrego, który tam lśni sobie gdzieś, wiesz, który gwiazdorzy gdzieś tam, no i zawsze będą ludzie, których on uwiedzie i na których będzie sobie żerował i potem kolejni, kolejni i on tak sobie lawiruje na tym właśnie poziomie relacyjnym, kiedy sobie lśni i pasożytuje gdzieś tam na głupocie, na niedojrzałości tych ludzi. Dobra, to było takie podsumowanie na temat wspaniały narcyz, czyli ten klasyczny przykład narcyza. Tak jak mówię, ja tylko chciałem właśnie zachęcić trochę do tego, żeby tą świadomość narcyzmu jakby jakoś rozpowszechniać. Nie wiem, pisać blogi na ten temat, pisać, wiesz, nagrywać filmy, opowiadać o tym gdzieś, nie wiem, swoim znajomym, kolegom, koleżankom, jakby też przecierać oczy, jak to wszystko tak naprawdę wygląda, żeby ta świadomość społeczna narcyzmu troszeczkę się poszerzała. Ja też poproszę cię, a raczej poproszę, zachęcam do subskrybowania tego kanału, kliknięcia dzwoneczka. Jakoś też jest to dla mnie ważne, żeby to też gdzieś tam docierało do tych ludzi, do których ma docierać w tym momencie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Będziemy jeszcze troszeczkę o tych narcyzach rozmawiać. Hej!